Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego od prawie dwudziestu pięciu lat prowadzi działania, których celem jest zmniejszenie wypadkowości w rolnictwie indywidualnym. Organizuje szkolenia i pokazy bezpiecznej pracy w gospodarstwach rolnych. Wydaje broszury i ulotki o zasadach ochrony zdrowia i życia na wsi, jak również nagradza najbezpieczniejsze gospodarstwa.
My jako Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego ustawowo jesteśmy zobowiązani do prowadzenia szerokich działań prewencyjnych. Myślę, iż nikogo nie trzeba przekonywać, jak bardzo ważne i istotne jest bezpieczeństwo, ponieważ prewencja i przeciwdziałanie wypadkom na pewno jest zawsze tańsza niż później poniesienie konsekwencji tych wypadków. My jako jednostka budżetowa jesteśmy również zobowiązani do tego, aby dbać o finanse, o budżet państwa, a te działania prewencyjne na pewno przy, przyczyniają się do tego, iż budżet państwa odczuwa to w mniejszy sposób, ponieważ wypłacamy mniej rent powypadkowych, odszkodowań i tego typu innych świadczeń.
Doskonałym tego przykładem jest organizowany od dwa tysiące trzeciego roku wspólnie z Ministerstwem Rolnictwa, Państwową Inspekcją Pracy oraz Agencją Nieruchomości Rolnych konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. W latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące szesnastego do konkursu zgłoszono ponad siedemnaście tysięcy gospodarstw indywidualnych i ponad tysiąc zakładów rolnych.
Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego jako statutową obowiązek ma prewencję wypadkową. Cieszymy się, że poprzez konkurs, którego już mamy czternastą edycję, na dzisiaj rozstrzygnęliśmy, wręczyliśmy ten wspaniały ciągnik ufundowany przez prezesa Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego dla laureatów z miejscowości Pikutkowo państwa Spychalskich. Jest, cieszy się ogromnym, ogromnym naprawdę wśród rolników popularnością. Są to nasi ambasadorzy bezpieczeństwa na wsiach. Są to wzory do naśladowania dla innych rolników. Poprzez, poprzez ten konkurs odwiedziliśmy siedemnaście tysięcy gospodarstw w ciągu czternastu lat. Nie wszyscy mogą wygrać, ale w większości gospodarstw przyczyniamy się do, te, do zmian, pozytywnych zmian, do nabywania maszyn bezpiecznych. Wskazujemy miejsca, w których należałoby poprawić to bezpieczeństwo, tak aby nasi rolnicy mogli pracować bezpiecznie, żyć i cieszyć się swoim życiem i zdrowiem jak najdłużej.
Do tegorocznej edycji konkursu przystąpiło dziewięćset siedemdziesiąt gospodarstw indywidualnych i czterdzieści trzy zakłady rolne. Ostatecznie do oceny w etapie krajowym w kategorii gospodarstwa indywidualne zakwalifikowano szesnaście gospodarstw. Zwycięzcami czternastego ogólnokrajowego konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne w kategorii gospodarstw indywidualnych zostali państwo Alicja i Krzysztof Spychalscy z Pikutkowa w województwie kujawsko-pomorskim.
Do laureatów list gratulacyjny napisał Marek Kuchciński, marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej.
Szanowny Panie Prezesie, z dużą uwagą przyjąłem wiadomość o uroczystym podsumowaniu czternastego Ogólnokrajowego Konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. Nie mogąc spotkać się z Państwem osobiście, tą drogą uprzejmie dziękuję za zaproszenie i kieruję do zgromadzonych serdeczne pozdrowienia. Współorganizowany przez Państwa konkurs to projekt niezwykle wartościowy i potrzebny, a jego czternasta już edycja i niesłabnące od lat zainteresowanie najlepiej o tym świadczą. Wiem, że jest on jednym z wielu działań prewencyjnych prowadzonych przez KRUS na rzecz zmniejszenia liczby wypadków oraz chorób zawodowych rolników i mam wiele uznania dla tej cennej inicjatywy. Stające do konkursu gospodarstwa rolne mają szansę zaprezentowania swoich warsztatów pracy i osiągnięć zawodowych, a poddanie się konkursowej weryfikacji oraz zdobycie najwyższych laurów niesie ze sobą wyjątkowy prestiż, ale i zobowiązanie. Do nagrodzonych kieruję więc gorące gratulacje i podziękowania za szczególną dbałość o bezpieczeństwo pracy, a także zdrowie rolników. Wszystkim uczestnikom stającym do rywalizacji o laur bezpiecznego gospodarstwa rolnego życzę wszelkiej pomyślności i powodzenia w realizacji powziętych planów. Łączę wyrazy szacunku. Marek Kuchciński, marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
Państwo Spychalscy od trzydziestu lat prowadzą odziedziczone po rodzicach gospodarstwo rolne. Rozpoczynali od dwudziestu hektarów, dziś gospodarują na osiemdziesięciu, w tym sześćdziesięciu czterech własnych. Produkują pomidory, buraczki czerwone, marchew, cebulę oraz pszenicę konsumpcyjną. Rocznie z ich gospodarstwa wyjeżdża około dwustu pięćdziesięciu tirów warzyw do zakładów przetwórstwa, z którymi państwo Spychalscy współpracują od wielu lat. Atutem warzyw z gospodarstwa w Pikutkowie jest ich wysoka jakość i duża wydajność produkcji z hektara. Plony w gospodarstwie są wysokie, dzięki dużej dbałości o uprawę i nawadnianie pól. Wieloletnie doświadczenie i otwartość na najnowsze technologie produkcji rolniczej sprawiły, że gospodarstwo jest liderem w produkcji warzyw i jednocześnie zapewnia komfort i bezpieczeństwo pracy rolnikom. Gospodarstwo państwa Spychalskich położone jest przy trasie z Włocławka do Brześcia Kujawskiego. Z daleka wyróżnia się estetyką. Trudno nie zauważyć elewacji budynków w kolorze słońca oraz wspaniałej roślinności, która upiększa każdy skrawek siedliska. To walory estetyczne widoczne dla wszystkich. Jednak to nie one zdecydowały o sukcesie i zwycięstwie gospodarstwa w finale tegorocznej edycji konkursu. Atuty tego gospodarstwa to przede wszystkim bardzo duża powierzchnia siedliska, utwardzone ciągi komunikacyjne i duże place manewrowe, zapewniające bezpieczne poruszanie się maszynami rolniczymi oraz sprawny załadunek warzyw na tiry.
Dobrze zniwelowana powierzchnia podwórza oraz odprowadzenie i zagospodarowanie wód opadowych. Duże powierzchnie magazynowe i garażowe. Zaplecze socjalne dla sezonowych pracowników, myjnia maszyn, ład i porządek w warsztatach narzędziowych. Wyposażenie w środki ochrony pracy, liczne w obrębie siedliska punkty przeciwpożarowe. Na uwagę zasługuje również dbałość o szczegóły oraz otwartość gospodarzy na wprowadzanie i udoskonalanie warsztatu pracy. Gospodarstwo państwa Spychalskich przy aktywnym udziale syna Mateusza z powodzeniem wdraża technologię rolnictwa precyzyjnego, szczególnie przydatne przy produkcji warzyw. Rolnicy nie zapominają o dbałości o środowisko naturalne. Wykorzystują wody opadowe do podlewania roślin w siedlisku, a wodę po myciu maszyn rolniczych odprowadzają do studzienki osadnikiem oleju. Gospodarstwo państwa Spychalskich jest kompleksowo wyposażone w specjalistyczny sprzęt do uprawy i zbiorów warzyw. Dysponuje także nowoczesną bazą przechowalniczą. Przy jego modernizacji właściciele skorzystali z funduszy przedakcesyjnych SAPARD i unijnych P R O W. Stałymi odbiorcami ich pomidorów i marchwi są firmy Maspex w Olsztynku oraz Agros Nowa Łowicz. Cebula po obraniu jest zbywana na wolnym rynku. Sprzedaż warzyw z gospodarstwa jest w znacznej mierze prowadzona poprzez powstałe przed kilkunastu laty Stowarzyszenie Producentów Owoców i Warzyw Ziemia Kujawska z siedzibą we Włocławku. Gospodarze dużą wagę przywiązują do estetyki obejścia gospodarstwa i jego otoczenia. Wokół ich domu i zabudowań gospodarczych jest dużo zieleni i panuje ład. Ich dokonania gospodarcze zostały docenione przyznaniem między innymi tytułu Rolnik Pomorza i Kujaw dwa tysiące dziewiąty rok, Złotego Lauru Dwudziestolecia Agroligi dwa tysiące trzynasty i Lauru Wolności R P dwa tysiące piętnasty rok, Farmera Roku w dwa tysiące piętnastym roku w kategorii warzywniczej oraz Agroligi dwa tysiące szesnasty. Przez ostatnie dwadzieścia pięć lat ilość wypadków zgłaszana do KRUS-u z sześćdziesięciu sześciu tysięcy spadła do dwudziestu tysięcy. Zmniejszeniu uległ również wskaźnik wypadkowości z dwudziestu czterech i sześciu dziesiątych do dziesięciu i trzech dziesiątych wypadków na tysiąc ubezpieczonych. Działania, które podejmuje KRUS w celu zwiększenia bezpieczeństwa na wsi, między innymi poprzez konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne, są bardzo skuteczne.